Cześć, siemanko, jestem KovlorPL i dzisiaj sobie porozmawiamy o stronce internetowej zwanej CupSell. Oczywiście to jest taka strona, z której możemy kupować koszulki i je projektować i potem sprzedawać. Oczywiście, żeby je sprzedawać, musimy utworzyć konto, tak? Swoje konto, widzicie? Jest kup, stwórz i sprzedaj. Ja wziąłem sobie na początku sprzedaj i załóż sklep. I założyłem sobie sklep, ale ja już mam założony sklep, więc biorę sobie tutaj. Klikamy tu i mamy koszuleczki. Oczywiście to są takie początkowe koszuleczki, nie? Tutaj jest cena dokładna sto czterdzieści dziewięć, za to mogę sobie zarobić aż piętnaście złotych, a za tą ponad trzydzieści. No i no, no to już wiecie, skąd youtuberzy biorą takie koszulki, nie? No dobra, no to cześć i na razie, ziomeczki.